No, daj teraz.
Gorąco jest.
O!
Ciepło?
Gorące! Nasmolone. No, o. Dawno nie było jeżdżone.
A my to jeszcze dawniej.
Czyli mówisz, że jaka dzisiaj jazda będzie, ha?
Spokojnie.
Jaka spokojna, kurde, faja. Wow! Jakie piękne, nie! O nie! <laughs>
Ładnie, nie?
Kamera czysta?
Niby czysta, jak jest.
Dobra.
Czekaj, to też gogle przeczyszczę. To trzeba było przeżyć od nowa.
Ja nie wiem, co w ciebie wstąpiło, ale tak trzymaj.
<laughs> Daj mu miod, bo jestem blisko domu. <laughs> Pa, jaka chmura za nami.
Co?
Jaka chmura za nami.
Co?
No, to mi se gogle.
Ja nie będę ściągał Google, jeszcze widzę coś.
A ciekawe, jakby był 1.9 z turbiną.
Ale wyleciał. Nie wiem, ja mam taką zasadę, że jak są takie nierówności, to kładem na pełnej i przelatuję, <laughs> żeby przód zawieszenia dźwigło.
A tu? Dobra, tu jest trochę technicznie.
Trója! Dajesz przez błoto?
No?
Czekaj! Jedziesz przez błoto?
No chyba tak.
No to czekaj, ja sobie zejdę. Tylko sprawdzę kamerę, bo...
Boisz się?
Jest czysta. W przeciwieństwie do mnie jest czysta.
Ej, ale ty jesteś czapką.
<laughs>
Kurde, mocno! Podłokietnik.
Połokietnik, no.
Ale no, aż na maskę taka tafla poszła. Będę czekał. Nie, się dużej prędkości wolę nie ryzykować.
Nie wiem, ja nic nie słyszę, chłop.
Wolę nie ryzykować przy dużej prędkości przy
Powoli, powoli. Stop, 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 stop.
Oj, poszło. Amor.
Amor. A nie mówiłem.
Ale pak sprężyna ściśnięta była.
No. A ile jechał jeszcze i się trzymał?
No bo przód wtedy odciąża. Krótkie szorciki z tego można <laughs> zrobić, a nie odcinek.
A nie odcinek, no. Oj, to tak jest.
Ale pa jaki ma zakres pracy.
Teraz dopiero ma proste negatywy, zauważ.
<laughs> Jak powinno być koło ustawione?
Kąt.
O tak.
Tak mi się coś zdawało, że za szybko tu jedzie, ale no, to i tak by się w końcu.
A miałem mówić, pa jak wybiera fajnie przy prędkości. <laughs> No to co?
Klocek i wio.
Tylko jedziemy dalej, czy klocek i do <laughs>
No jak, no to dam. Ale tego jakby na dzisiaj jeszcze jakoś zakontrował, żeby nie trzeba było co chwilę stawać i go z powrotem wciskać. No po prostu wolniej jechać, żeby nie skakał aż tak.
Wolniej jechać. Wolniej jechać, no.
A to ja jak wsiądę, jak pozwolisz, to ja nie będę patrzył, czy wolno, czy szybko.
No dobra.
Jak pozwolisz z łaski swojej. O.
Chłopie, siadaj. Jak se naprawisz się.
<laughs> No to se teraz naprawię, czekaj. A nie, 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 nie.
Nie, nie.
Patrz, patrz, patrz.
No.
Ja ci pokażę, jak wcisnąć tą sprężynę, bo już to obmyśliłem. Czekaj, tylko wyprostować pas.
Tylko potem trzeba puścić. Dawaj może ja go podłożę mu coś. Na razie na sztywno.
Nie. Nie. A już myślałem, że jedzie.
Niech się widział, że się powodzi. <laughs>
Patrzcie to, widzowie, co wymyśliłem właśnie. Patent na ściskanie sprężyny.
Tu.
I co Albert zrobi, żeby cała siła nie szła na raz? Jak myślisz?
Przez dźwignię razy dwa.
No, czyli drugi raz przełożyć.
No. Tylko nie dawaj pod sam spód, bo ten pasa nie wyciągniesz.
A, nie, nie, nie głupi, nie głupi.
<laughs> O, nie głupi.
Panowie, możecie jechać dalej.
Nic ciekawego. A siałem jest stąd. A to te ci, co ostatnio żeśmy sprawdzili.
Nie.
Siemano!
Siema, siema.
No i? Mówiłem, że się znowu zobaczymy.
No i co?
A ktoś ty?
A kto kurwa? No przecież rano się widzieliśmy koło kościoła.
Dawid!
Pokaż, bo nie widzę.
Dawid!
A ja nie mogę! Teraz po głosie poznałem.
No siema!
No elo, elo. Jak zwykle na odcinku.
No i co? Na odcinku na pewno.
Nie ma chłopaki.
To co? Zaczynamy nowy kanał robimy.
Nie, no to kanał już jest, panie.
<laughs> To jest, tylko się wszystko wykrusza po kolei.
Będziemy mieć swój prywatny i będziemy z wami nagrywać.
Nie, nie promuję innych.
No dobrze. To wytniemy. Pi, pi, pi. Coś się zepsuło, mówisz, że nie było cię słychać.
Lądowanie było stamtąd. Miało być na pełnej i że się przód rozwali.
Jest na pełnej.
No jest na pełnej. No.
Czekaj, bo tu paska pewnie nie wystarczy znowu. Musi być na raz.
O, jedzie jigim. Przejście.
Do wycięcia, tylko jedna awaria ma.
Dobra, to my spadamy, chyba że wam trzeba pomóc.
No, nie.
Nie, nie, to za chwilę będzie złożone, będzie jechać.
To jest norma, wiesz?
No dobra, to strzała z fartem.
No, halo. No.
Nara.
Wiesz co?
Piona!
Wiesz co?
Siema. O!
Ale jak to fajnie inżynierowi. <laughs>
<laughs> Kurde, nie planowałem zlotu, ale... Siema.
Offroad Jasienica zlot.
A jak?
Cześć. Co się stało?
Mała niedogodność.
Serwis?
Amortyzator wysrało, tak jak Gołdzie powiem.
Ale dziwne, bo nakrętkę z gwintu wyszczeliło.
Ci tam robią dym.
Kiedy twój motor będzie?
Jutro, panie.
O, to dasz się karnąć.
Ta.
Dasz, dasz.
<laughs> Nie, ja na niego nawet nie wsiądę, za wysoki będzie.
970 ma milimetrów.
Ohoho, to jest jaki?
KTM SXF 250.
Ja pierdzielę, to nawet CRF-y są niższe. Kluczem to ściskamy jeszcze? Nie.
Z kluczem tyle nie ściśniesz, ale to jak ci to dupnie?
A nie masz drugiego pasa?
Nie ma.
A czemu mieliście 4x4?
<laughs>
Też rozjebany?
Ale tam awaria silnikowa, nie wiadomo o co chodzi.
Po ostatnim...
Już 3 tygodnie się męczę, co jest nie tak.
O.
Tarcza mi się zgięła po tym, co my ostatnio was spotkali.
A co ty opowiadasz?
No serio?
A co, bicie ma czy jak?
Nie, ale widać. Ale to ono i tak jest do...
A to jak nie...
Ono i tak jest do zmiany.
Tomek, pamiętaj, jak nie czuć, a widać, to znaczy, że nie jest nic.
Wszedłem pod odszkodowanie.
<laughs>
Szukam was tu od rana.
<laughs> Jacy świadkowie.
<laughs> Dobrze, że w takim miejscu, nie jakieś bojowe.
Czekaj, ja już mam inną propozycję. Odkręcam spodni wahacz, ciągnę całość w dół, wsadzi się amor i potem się doprze do kamienia spodni wahacz, wiesz? Żeby wsadzić potem jakoś na śrubę.
Dobrze do kamienia.
No ale po prostu wahać, żeby naszedł na śruby mniej więcej, tylko się odkręci pierwsze to.
Ale jakim sposobem naciągniesz sprężynę?
Takiego gruzelca myślę.
Opuszczając go na kamień jakby wahacz, wiesz?
Takie coś dobre, bo sobie możesz dać śrubki jakie chcesz i potem dwa klucze i rozbierasz sobie.
<laughs> No, jeżeli się dobre da, 17 jednakowanie, 14, 15, 16. Wiesz jak zrobione i wiesz to dupnie. To mówił, spawnij se to, bo ci dupnie.
I przynajmniej nie mówisz, kto to kurwa składał.
<laughs> Nie, mówię. <laughs> Tylko se sam odpowiadam, że ja.
<laughs> A no to ja.
Dzień dobry.
Morgen!
Ale nie, ściągnij ten pas, bo mi lepiej jak jest prosto, wiesz?
Cały misterny plan. No teraz jak się pasem zabezpieczy, to jest szansa, że wytrzyma.
To.
Bardziej w dół nie pójdzie, to trzeba dźwigać. Lewarować.
On miał przechodzić. No.
O! Widzowie, to jest zrobione, jakby już ta awaria była przeczuta. A jak teraz go wciśniesz? Aha, w dół. Tylko ciekawy jestem, jak nakierujesz na ten.
Na? Na śruby?
No.
No też się zastanawiam. <laughs> Ale jaki człowiek zabezpieczony! Podnośniczek jeden, drugi.
To tak, kamień poleci. O, widzisz? Bo patrz, tu masz dziurę pod spodem, tam high lifta i właśnie w tą stronę pchać. Dźwigaj.
Czekaj. Chociaż blokuje trochę.
Blokuje.
No to kołka coś.
Czekaj. No pójdzie, Albert.
Tam. Tak? No kołka, bo tym to wiesz.
A ja bym to se znowu pasem naciągał.
No to naciągaj, próbuj tak, żeby nie było skrzywiona sprężyna, bo nie naciągniesz.
No nie, nie za sprężynę. Patrz.
No?
Nie będzie to?
<laughs> Możesz próbować.
Cały wahacz bierze. Na bok. Źle założyłem. A jakbyś to jeszcze napiął patykiem, to to by przynajmniej przytrzymało. Ja zepnę pas.
A jeszcze się zastanawiam, czy do ziemi nie próbować, żeby całkowicie na glebie siadnął, wiesz?
Cholera, pas się. Czekaj, to ja rozepnę pas, żeby się napiął. Pół godziny później, nie? <laughs> Chyba 2 godziny.
Nie, nie.
Złożone, złożone, to się liczy. Teraz jest inny problem, węzeł strażacki. Przez środek, a tam to jest, nie wiem, czy to ósemka, czy jak to się nazywa, nie. Ciul go wiele. Jeszcze tak dla pewności raz. To to, buty.
No to jedziesz.
<laughs> Jak się rozwali, kurde, to będzie bida.
Już nie chcesz? To. A kto wiązał pas?
Ja jestem pewny swojego zawiązania, tego amortyzatora nie jestem pewny. Jakbym wiedział, że jest w środku, to bym pojechał. Nie wiem, czy jest.
Będzie.
Się już nic nie chce. Mam nadzieję, że się nie rozwali.
A jak się rozwali, to już typowym po mojemu będzie.
A to nie jest po twojemu? <laughs>
Nie. <laughs> Ja bym tam kamienia dał i tyle.
Powiem tak, jakbym wiedział, że teleskop jest tam w środku na miejscu, to ja bym już mógł siadać i butować.
No? A chcesz siadać?
No nie chce mi się później drugi raz tego nastawiać. Nie, bo kurde mi wypadnie, mi się nie chce znowu stawać.
A to co mi nie wypadnie?
No ty jedziesz wolno.
O ty!
Albert, ty mnie widziałeś kiedyś, żebym ja czymś wolno jechał poza Mercedesem? Swoim? No nie właśnie.
No widziałem.
A czym?
Hondą Civic na turbie. To jest masownicą.
Nie skręca bardziej?
Teraz kręci.
Specjalnie jedziesz tak szybciej, że a może jeszcze się urwie pas, jeszcze kamienia tam się wsadzisz.
No, ja?
Po dziurach pół, pół. Ale nie powiem, z kamieniem byś musiał wolniej jechać. Nie urwie! <laughs> Mówię, że nie, ty tak kiwasz głową, nie urwę. Tego pasa to by pewnie ściągnąć, nie?
Co?
Tego pasa by ściągnąć. Bo jego szkoda.
Ale sucho w lecie. Nie, awaria.
Co?
No, 12 minut jazdy i awaria.
Tyle czasu żeście naprawiali?
No, amortyzator wysunęło. No.
Ale zarąbiste pasmo cię to wytrzymałe jest.
No.
Toście znowu zrobili?
Nic.
A za dobrze by było. A ile nas nie było?
A to nie było tak źle chyba.
Z dwie.
Mechanik mobilny nie chciał dojechać.